Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Royal Football. Dzisiaj dalej gramy karierę menadżera Romą i dzisiaj w odcinku będą pierwsze zmagania z Ligą Europy. My już tutaj rozpoczynamy spotkanie oczywiście ze Slavią Pragą. Tak jest, wychodzimy w podstawowym składzie, czyli tutaj w bramce nasz młody bramkarz, wspominam, jak on się nazywa zawsze. Lewa obrona oczywiście Kerkez, środek będzie stanowić Hato tutaj z Pau Torresem, prawa Christensen i środek i napad bez zmian, Sesko na lewej, Diallo na prawej, Lukaku oczywiście na środku, już tutaj Berg przy piłce. Ja mam nadzieję, że wygramy całą Ligę Europy. Grupa jest bardzo łatwa według mnie. Gramy ze Slavią, potem jeszcze jakieś dwa inne kluby, których nie znam. Więc myślę, że na spokojnie tutaj damy radę wygrać i wyjść z pierwszego miejsca, na czym bardzo by mi zależało. Tutaj oczywiście łatwo nie będzie wygrać, bo w Lidze Europy w tym sezonie też jest Liverpool, który jest bardzo mocny, więc może być ciężko. Myślę, że chociaż do tych finałów dojdziemy, ale wszystko się okaże. Na razie skupimy się na tym spotkaniu, aby je wygrać. Tutaj mamy corner, więc mamy na kogo wrzucać oczywiście Dybala. Tutaj mamy na kogo wrzucić Lukaku tyłem. Nie trafia niestety. Ale dobrze, jest dopiero jakaś 18 minuta, więc nie ma tragedii. Co odnośnie... O właśnie, jest tutaj nasza pozycja, jesteśmy na razie pierwsi, potem Slavia, jakieś dwa inne kluby, więc myślę, że grupa jest bardzo łatwa. Odnośnie poprzednich spotkań, to nie pokażę ich wam, ponieważ no nie były jakieś one fascynujące mega, tylko z Milanem remisowaliśmy, lecz niestety Olivier Giroud w jakiejś 85 minucie strzelił nam na 2-1 i niestety przegraliśmy. No ale jest ok. Tam bardzo ładnie wszystko chodziło, ale niestety no trochę spuściliśmy z tonu i zawiodło trochę.
Obrona zawiodła trochę, a tutaj Belg Romelu Lukaku trafia na 1-0 od słupka. Mamy już prowadzenie, więc teraz tylko powiększyć je. Graliśmy też z Salernitaną, z którą zremisowaliśmy, która z nami zremisowała w sumie w końcówce. Więc nic nadzwyczajnego. Z Empoli też remis, więc mam nadzieję, że to będzie pierwsza wygrana nasza. Chociaż żebyśmy w Lidze Europy właśnie dobrze sobie poradzili. I po prostu będę wtedy zadowolony. Tutaj Kerkez przy piłce. Bardzo fajnie się gra też tym Sesko, on ma ten lekki playstyle z tym technikalem też. Więc tutaj można go fajnie rozwijać. Dybala oczywiście. Niestety Christensen trafia obok bramki. W słupek ten. No i rozpocznie ich bramkarz. Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że tutaj szybko powiększymy to prowadzenie i że tutaj nie będziemy mieli jakichś dużych problemów. Ewentualnie w drugiej połowie jakieś zmiany zrobimy. No i zobaczymy tutaj już akcja przeciwników i bardzo dobrze reaguje goalkeeper oczywiście. Jestem bardzo zadowolony na razie z młodego goalkeepera z Francji. Mamy nadzieję, że tutaj go fajnie się rozwinie jakoś. Tak jak zresztą tego Kerkeza chociażby, czy tego Hato. Bo naprawdę w młodych jest widać duży potencjał. Tutaj mamy znów kolejny rzut rożny. Oczywiście Dybala. Środkowanie głębsze na Lukaku. I Belg już z dubletem. Powiększamy prowadzenie w 45 minucie. Bardzo fajnie tutaj Belg wyszedł w powietrze. To jest ta jego przewaga właśnie, gdzie on wyjdzie w to powietrze najwyżej, ma dobre warunki fizyczne. Tutaj sędzia doliczył nam minutę, więc zaraz się zakończy spotkanie. I po prostu zrobimy jakieś zmiany może, może nie. Zobaczymy jeszcze. Już mamy koniec, pierwsza połowa. Liverpool też widzimy tam, że prowadzi 1-0. My od razu rozpoczniemy zmiany może później, może wcale ich nie zrobimy, że damy zagrać całe spotkanie wszystkim. Więc tutaj gramy dalej. Też w następnych meczach będziemy już większość symulować. Ligę Europy będziemy sobie też i grać, i symulować, żeby było trochę różnorodności.
Tutaj zastanawiamy się też nad transferem tego prawego obrońcy. Już mam w głowie jedno nazwisko tutaj, ale o tym dowiecie się w kolejnym odcinku. Tutaj też w następnym odcinku będziemy grać spotkanie z Torino. Będziemy grać później też spotkanie z Interem, bo patrzyliśmy w kalendarz sobie tak. No, terminarz wygląda nawet ok. My czekamy na jakieś starcie właśnie typu tego Juventusu na przykład z Romą, czy też Napoli Roma, bo Inter Roma, no to tam trzeba będzie ustawić dobre wytyczne, na pewno zmienimy też, będziemy zmieniać, bo no tutaj ta kompozycja taktyczna, to na przykład gra z kontry, czy też skrzydłami, to tak średnio tutaj siada w tej Romie. Więc tu też trzeba się zastanowić, co by tutaj zastosować, bo to też jest ogromnie potrzebne. Tutaj Sanchez zbiera odbitą piłkę w polu karnym. I Belg zablokowany Lukaku i broni po raz kolejny bramkarz Slavii Pragi. Dybala pokazywany tutaj. Mamy kolejny rzut rożny. Spróbujemy znów na Lukaku. Przełączyłem się na Christensena. Hato z dystansu, no niestety. Jeszcze Lukaku powalczył, ale niestety nie udało się. Tutaj zagramy na spokojnie z tyłem. Też bardzo fajnie, naprawdę jestem pełen podziwu, że ten Kerkez tak dobrze gra. Tutaj Lukaku. Niestety poprzeczka. Belg chciał się zabawić z bramkarzem, ale niestety poprzeczka nie umożliwia mu zdobycie hat-tricka w tym meczu. Damy zagrać Lukaku całe spotkanie już, bo tak się zastanawiam nad tym Tamim Abrahamem, czy go zostawić, też czy go sprzedać. Możecie dać znać, co o tym sądzicie. Czy zostawiamy Tamiego, czy sprzedajemy go gdzieś. Bo można... Nie wiem, co się stało Lukaku, ale to dziwnie wyglądało. Zwracając, jakbyśmy sprzedali tego Tamiego, mielibyśmy pieniądze na jakiegoś fajnego, super młodego napastnika. Więc dajcie znać, co robimy z tym Tamim Abrahamem. Ja się oczywiście poradzę waszymi komentarzami i podejmiemy decyzję. Tutaj mamy już prawie 80. minutę, mamy prowadzenie 2-0, więc no nie powinniśmy już tego przegrać.
Tutaj fajnie, Sesko już przy piłce. Sesko może na 3-0, nie, broni bramkarz. Mamy corner. Jeszcze mamy sytuację na zdobycie bramki. Na Lukaku spróbujemy. Niestety Belg nie trafia. Widać, że ma ochotę do gry dzisiaj, ale średnio może trafić. Tutaj mamy 6 strzałów Lukaku na bramkę, z czego dwa to aż dwa strzały to aż bramki. I mamy kontynuację akcji. Diallo przy piłce. Cały czas Diallo. I tutaj bramkarz sparował to na rzut rożny. Więc jeszcze jedna okazja będzie pewnie dla Belga tutaj na objęcie, na zdobycie hat-tricka. I mamy to. Lukaku w 86 minucie zdobywa swojego hat-tricka w Lidze Europy. Bardzo fajnie tutaj się grało z tym zespołem Slavią. Oczywiście nie możemy jeszcze się poddawać, bo spotkanie cały czas trwa, ale no i tak już nie wytracimy tego zwycięstwa, bo to było praktycznie niemożliwe. Więc fajnie, pierwsze spotkanie będzie wygrane. No i zobaczymy, jak dalej potoczą się nasze losy w Lidze Europy. Lukaku tutaj piłkę odbiera. A my mamy teraz konferencję. Coś mi się tu poprzestawiało. I widzimy, Liverpool zremisował z jakimś tam zespołem, a my mamy już konferencję prasową. Tutaj nasz Menago oczywiście. Jak to możliwe, że Mancini dostał kolejnej szansy gry w wyjściowym składzie? No, myślimy, że to go zmotywuje. Hat-trick Lukaku. Tutaj wszyscy się dziwią, czy spodziewano się, że Lukaku zdobędzie hat-tricka? Macie jakąś poradę do klubu SK Slavia Praga? Próbuj dalej, no nie będziemy ich tu jakoś podłamywać bardzo. Wystarczy pytań na dziś. Tutaj mamy Lukaku strzela 3 bramki klubowi Slavia. My następne spotkanie mamy z Torino. No i w tym odcinku to na tyle. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Piszcie komentarze, co możemy zmienić w tym zespole. Ja się z wami żegnam. Siema.